Outfit check, piąty dzień vlogmasa. Let's go. Wracam. Trochę pada. Znowu zapomniałam o nagrywaniu. Czy jest to problem? Nie wydaje mi się. Przynajmniej będę miała mniej do montowania. Jest zimno, nie podoba mi się to. I w ogóle nie ma słońca. Ostatni raz słońce było w zeszły poniedziałek. A odkąd zaczął się grudzień, ani razu nie świeciło. Może się przebiło raz w sobotę, ale to na sekundę dosłownie. Jestem zażenowana. Herbatka dzisiejsza, numerek 5. Mamy dzisiaj herbatę zieloną malinową. Nie chcę się nastawiać, ale może być najlepsza z tych wszystkich. Kochani, za 5 minut mam wykład, a ja muszę zmontować vlogmasa i zrobić miniaturkę. Jeszcze muszę się uczyć i nie wiem, w całą ręce wsadzić najpierw. Jeszcze będę jeść zupę. Tak mi się wydaje przynajmniej. Mam nadzieję, że ją zjem, bo mam ochotę bardzo na zupę. Jutro mam pierwsze ćwiczenia z chemii analitycznej, jestem przerażona. Minęło 15 minut i wykład się nie zaczął, więc korzystam z przywileju studenckiego i nie będę uczestniczyć w tym wykładzie, nawet jeśli by się teraz zaczął, bo minęło 15 minut. I czekam, aż mi się pobiorą z iClouda filmiki, żebym mogła skończyć edytowanie vloga. Zrobimy test herbaty. Pachnie owocami. Nie pachnie maliną, ale pachnie ładnym owocem, więc ja tutaj dam 4 na 5, jeśli chodzi o zapach, bo serio mi się podoba. W smaku przypomina mi trochę herbatę Lipton, którą czasem piję i jest to taka herbata zielona właśnie, truskawkowo-malinowa i ona jest świetna, więc tutaj dam 4 gwiazdki też, bo jest trochę słabsza w tym smaku, takie mam wrażenie. Ale poza tym bardzo, bardzo git. Czy kupiłabym całe opakowanie? Totalnie tak. Tutaj już nie mam żadnych wątpliwości. Czy ma klimat świąt? Totalnie nie ma klimatu świąt, ale jest pyszna. Ogólna ocena 4,5 na 5. Na razie najlepsza, najsmaczniejsza herbata, jaka była tutaj w tym kalendarzu. I to dobrze, że się pojawiła taka dobra herbatka, bo chciałam już wydawać werdykt, że bez sensu jest ten kalendarz, bo wszystkie herbaty są niedobre, a jednak jest jakaś dobra, więc uważam, że jesteśmy teraz na dobrej drodze.
Gol Viniego, gol Neymara, no i Essa. Jestem w drodze powrotnej do domu. Jest tak ciemno. Jezus Maria, jest dopiero 16 z kawałkiem. Jakby serio, jest mega ciemno. Ja idę po całkiem dobrze oświetlonej ulicy. Bardziej nie rozumiem, czemu jakość tego nagrania <laughs> jest taka tragiczna. No ale dobra. Teraz widać mnie trochę lepiej. Ale nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Zaczęłam dzisiaj nowe zajęcia. Były to zajęcia z chemii analitycznej, ćwiczenia. Jestem przerażona, bo mi nigdy nic nie wychodzi na zajęciach w laboratorium. I podejrzewam, że tutaj też mi nic nie wyjdzie. Więc jest to słabe bardzo i nie wiem, z czego to wynika, bo ja robię wszystko tak, jak powinno być robione. A to nie chce wychodzić. I zaczęłam też dzisiaj nowy fakultet, bo u mnie jest tak, że trzeba zrobić określoną ilość fakultetów w danym roku akademickim. W tym roku mam 4, w poprzednim miałam 6. I 2 już mam skończone, więc zostały mi jeszcze 2. No i ten, co go zaczęłam teraz, to jest mój trzeci jakby. I myślałam, że tam umrę na tej sali, bo coś mi wpadło do oka i nie wiem, o co w ogóle chodziło. Ej, czekajcie, może uda mi się... O, dzień! Udało mi się rozjaśnić trochę. Haha, ej, jestem serio mądra, że dopiero teraz na to wpadłam. Zaraz mi ręka odmarznie. Zmierzam do domu. Mam jeszcze wykład o 17:00 i na wykładzie mam zamiar robić notatki z chemii, z redoksymetrii. Ja w ogóle redoksów nie umiem. Jezu, to jest takie okropne. Bo ja nawet tego nie miałam dobrze wytłumaczonego w liceum, więc ja w ogóle nie wiem, o co chodzi. Się zmienia jakiś stopień utlenienia, ale co się tam dzieje, to ja tego w ogóle nie rozumiem. I wkurza mnie to. Muszę podłączyć tablet. Mam wykład za minutkę dosłownie i zaraz zobaczymy, jaka jest herbata w kalendarzu adwentowym na dzisiaj. Okej, dzisiejszy dzień to szósty. Dzisiaj są Mikołajki w ogóle, lol. Ale mamy dzisiaj herbatę czarną, poziomkową z wanilią. Kącik herbaciany z innego kąta. Zapach. To jest według mnie 5 na 5, bo to jest zapach wanilii. Takiej sztucznej wanilii. Ale ja kocham zapach wanilii. Nieważne, czy sztuczna, czy naturalna. Ja go po prostu ubóstwiam. 5 na 5. Smak?
Wydaje mi się, że jest najbardziej intensywny z tych wszystkich herbat, jakie tu były. Jestem w stanie ocenić na 4 gwiazdki. Czy kupiłabym duże opakowanie? Wydaje mi się, że tak. Tutaj raczej nie powinno być z tym problemu, bo ta herbata jest świetna po prostu. Teraz wiem, czym ona pachnie. Ona pachnie jak lizak Chupa Chups, taki dwukolorowy. Jest część taka żółta i część taka różowa. To właśnie pachnie jak ten lizak. Nie, czy to ma to klimat świąt? Ta poziomka nie oddaje tutaj, ale wanilia jak najbardziej. Znowu się dzisiaj nic nie wydarzyło, nic nie mówiłam, ale ten vlogmas na pewno będzie krótszy niż ten poprzedni, więc chociaż tyle dobrego dla Was, że nie musicie tyle słuchać mojego gadania. Idę na pociąg, jest 5:50 i oglądam NBA Dallas, Denver. I I'm living my best life. Powiem Wam szczerze, że ja nie ogarniam, co się dzisiaj dzieje. Jest godzina 18:11 i pora na herbatkę. Ciągnę tak. Pierwsze takie ujęcie w ogóle. Mamy dzisiaj herbatę białą, granat z agrestem. Znowu owoce, których nie lubię. W ogóle będę teraz pić tę herbatę i robić notatki z chemii analitycznej. I jak o tym myślę, to jest mi niedobrze. A w ogóle w klimacie nieświątecznym czytam Frankensteina, o czym mówiłam chyba w poprzednim filmiku. I Jezu, to może być jeden z moich ulubionych klasyków, bo bardzo mi się podoba i ja wręcz płynę przez tę książkę i jak już do niej usiądę, to 50 stron jestem w stanie przeczytać na raz, gdzie ja jadę pociągiem na przykład 40 minut, to w tym czasie jestem w stanie przejść przez jakieś 50 stron, gdzie ja raczej wolno czytam, więc no szykuje się chyba ulubieniec tegoroczny, bo mało w tym roku było książek, które faktycznie mnie zachwyciły. Witam w kąciku herbacianym. Ona bardzo ładnie pachnie ogólnie. To jest herbata Agrest Granat. W smaku ta herbata jest całkiem smaczna. Takie 3,5 bym powiedziała. Zapach też jest całkiem ładny, takie 3,5. Czy ma klimat świąteczny? Oczywiście, że nie. Wątpię, czy którakolwiek z herbat, które tam zostały, będą miały klimat świąteczny. Czy kupiłabym całe opakowanie?
Mi się wydaje, że ja miałam tę herbatę już kiedyś w takim całym opakowaniu, że moja mama kupiła i no, całkiem git była, więc mogłabym kupić jeszcze raz. Mimo że to są owoce, których nie lubię, ale no, herbata jak herbata. Tutaj ogólna ocena, wydaje mi się, że te 3,5 gwiazdki będzie jak najbardziej spoko. Idę teraz robić notatki. Muszę napisać o szybkości reakcji redox, wskaźnikach stosowanych w redoksymetrii, manganometrii, jodometrii, cerumetrii, chromianometrii, bromianometrii i tytanometrii. Jestem zażenowana, nawet nie wiem, co to znaczy. Witajcie, kochani. Dzisiaj jest czwartek i w poprzednim vlogmasie też byłam pomalowana tylko w czwartek. Mam taki mega slay makijaż dzisiaj. Chcę zużywać moje cienie wszystkie, bo mam ich zdecydowanie za dużo. Mogę Wam pokazać, jak zrobiłam ten makijaż. Jako taką bazę, cień bazowy użyłam cienia z tej paletki. Zawsze używam cienia z tej paletki. To jest paletka Zoeva Caramel Melange. Więc to jest ten jasny cień. Ta paleta jest w ogóle cała zmaltretowana, ale <laughs> no cóż, jest jak jest. Jak Wam powiem, że ją mam od 2017 roku, to powiecie, żebym ją wyrzuciła, ale nie mam zamiaru jej wyrzucić, bo wszystko jest z nią git. Czekajcie, pokażę Wam w ogóle mój cały outfit. Więc wyglądam dzisiaj jak twój crush ze Slytherinu. Albo przynajmniej próbuję nim być. I tutaj wszystkie cienie są z tej paletki i to jest paletka Huda Beauty Amethyst Obsessions. Wiem, że już jej nie da się dostać, ale można ją czasem kupić w TK Maxie, więc polecam polować, bo da się wtedy kupić za 60 zł, 50, gdzie ja kupowałam za 120 chyba. W sensie dostałam tę paletkę jako prezent świąteczny, no ale sama robiłam <laughs> zamówienie, więc nie wiem, czy się liczy. Tak ona wygląda. Jest cała zmaltretowana. Całą powiekę mam zrobioną tym cieniem i dolną powiekę. To jest taki różowy i generalnie te cienie matowe, one są dosyć suche i ja średnio je lubię, ale chcę po prostu zużyć tę paletkę. No i bardzo lubię siebie w takich kolorach na oczach. Później kreski zrobiłam najpierw tym cieniem, zawsze robię je tym cieniem albo którymś z tych, bo one są takie satynowe, bym powiedziała. No i później nakładam, tak wklepuję ten cień foliowy i on tutaj wygląda słabo dosyć, ale normalnie on wygląda W ten sposób, że daje takie różowe drobinki. A w kąciku mam ten cień i on jest moim ulubionym chyba z tej paletki, bo no, mam brudny palec, ale on właśnie daje takie różowe drobinki. No i tutaj jest jeszcze ten cień, on też jest super. Zobaczcie, on jest jak taka benzyna, on się świeci na różne kolory. Ok, i obiecana herbata na dzisiaj. Numer 8. Herbata czarna, gruszkowa z karmelem. Ok, wypijemy ją na pewno później, bo teraz już nie mam czasu. Dzień dobry, kącik herbaciany. Ja w życiu piłam bardzo dużo herbat gruszkowych i ta się niczym nie wyróżnia. Smak oceniłabym na 3 gwiazdki. Zapach pachnie niczym specjalnym, więc 2 gwiazdki. Czy kupiłabym całe opakowanie? Raczej nie, bo są lepsze herbaty gruszkowe. Na ocena 3 na 5. Średnie są te herbaty, chociaż później się zaczynają takie, które mnie ciekawią bardziej. Powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Mam teraz wykład i kończę tego vloga. Znowu nic się nie działo, chociaż miałam dosyć ciekawe zajęcia, tylko że no tak trochę średnio nagrywać na zajęciach. Ale teraz będę robić notatki na test, który mam w przyszłym tygodniu, więc życzcie mi powodzenia, bo jest to okropne. Nienawidzę chemii i nie umiem <laughs> redoksów. Ja naprawdę nie wiem, co ja robię na studiach chemicznych, nie lubiąc chemii. Ale wydaje mi się, że to już powiedziałam milion razy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ja będę kontynuować teraz picie herbaty i oglądanie wykładu, a raczej słuchanie. I widzimy się w następnym vlogmasie. Mam nadzieję, że tam już naprawdę będzie coś ciekawszego. Widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!